Witam Was serdecznie. Przychodzę do Was z jednym z tych artykułów, których treść możemy z pożytkiem dla naszego ciała i ducha wdrożyć w życie. Jest to jeden z tych praktycznych tekstów. Polecam i zapraszam na podobne zdrowotne nagrania, a są to artykuł osiemdziesiąty szósty. Wpływ oddechu na szyszynkę z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego, artykuł sześćdziesiąty siódmy i siedemdziesiąty, Wpływ prany, oddychanie oczyszczające i jak zwalczać brzydotę i starość z lat tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem, artykuł sto trzydziesty siódmy, Taumaturgia lecznicza, uzdrawiająca moc samoświadomości, artykuł sto drugi, Lecznicze działanie śmiechu z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego, artykuł sześćdziesiąty, pięć minut przed zaśnięciem z roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego, artykuł sto trzydziesty trzeci, Brahmacharya, postawa aktywująca szyszynkę oraz artykuł Podstawy leczenia praną z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego. Te artykuły i wiele innych znajdują się w folderze Rozwój duchowy przedwojennej Polski. Linki zamieszczam w przypiętym komentarzu. Na zdrowie. Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty. Stefan Kowalski. Samoleczenie się. Chcę dotknąć największej bodaj bolączki ludzkości, polegającej na cierpieniach i tysiącznych dolegliwościach wywołanych utratą zdrowia. Nie spotkamy dziś prawie człowieka, który po przejściu okresu fizycznej dojrzałości nie byłby dotknięty jakąś chorobą, zatruwającą mu mniej lub więcej jasne chwile życia. Widzimy ludzi, których bytowanie jest jednym nieprzerwanym pasmem cierpienia. Współczujemy im, pocieszamy ich zdawkową monetą, lecz zasłaniamy przed nimi gorzką prawdę, że głównymi twórcami swej gehenny są oni sami. Zapewne są choroby i ułomności, które człowiek przynosi na świat na mocy prawa dziedziczności już w poczęciu i dźwigać je musi jako krzyż żywota, jako swą karmę. Są to jednak wypadki nieliczne. Większość chorób wynika z powodu nieprzestrzegania i lekceważenia fizycznych i moralnych praw przyrody, owego najwyższego prawodawcy i nieubłaganego, a nieomylnego sędziego. Cierpienia karmiczne pochodzą z tego samego źródła, lecz są następstwem grzechów popełnianych w żywotach poprzednich. I dziwnem jest zaiste zjawisko, że ludzie zwalają winę na los, przeznaczenie prześladujące ich rzekomo fatum lub wrogie okoliczności, zaś nie chcą winy swych cierpień przypisać własnej lekkomyślności lub nieumiejętności życia po prostu.
Wszystko byle nie to. Są to ludzie skazani przeważnie na pchanie swej taczki bolesnej do śmierci. Nie uratuje ich nikt, skoro sami siebie ratować nie chcą. Tymczasem ratować się można prawie zawsze, zawracając z utartego gościńca miłych, a zgubnych nałogów na drogę rozsądku, zrozumienia praw życia i panowania nad sobą. Trzeba trzeźwo patrzeć w jasne karty praw przyrody, będących nam nieomylnym drogowskazem, zrozumieć je umysłem, ukochać sercem i w myśl ich przykazań snuć wstęgę swych myśli, uczuć i czynów. Człowiek jako pojedynczy atom jednej ludzkiej rodziny związany z nią jest wspólnością idei oraz interesów. Obowiązany jest, poza sferą swych osobistych spraw i ambicji, przyjmować żywy udział w zagadnieniach ogólnoludzkich. Każde niedorozwinięcie organów fizycznych prowadzi do ich osłabienia lub zaniku. Człowiek jest stworzony do pracy fizycznej, tak jak każde zwierzę, które dla wyżywienia siebie i rodziny musi trwać w nieustannej pracy i zapobiegliwym ruchu. Nikt zwierzęciu pożywienia nie poda. Jeżeli ono polegnie niezdolności do pracy, ginie głodową śmiercią. Dlatego też w świecie zwierzęcym, żyjącym na łonie przyrody, nie spotykamy objawów chorobliwej tuszy przekraczającej normę odtłuszczenia pewnego gatunku. Objawy te, nadal często widziane u ludzi, wskazują na proces złej przemiany materii wskutek zaniechania pracy fizycznej i nieumiarkowania w jedzeniu. Również zaniedbanie pola pracy umysłowej prowadzi do zaniku inteligencji i ogólnego osłabienia działalności psychicznej. Z drugiej strony prowadzą ludzie swe zdrowie do upadku przez nadużycia wszelkiego rodzaju, używanie narkotyków i tym podobnych, co powoduje przemęczenie organów i rozwijanie się zgubnych i trudnych do zwalczenia nałogów. Musimy sobie uświadomić fakt, że w przyrodzie nie ma absolutnych trucizn, tak jak nie ma rzeczy wyłącznie odżywczych i dobroczynnie działających na organizm, o ile w ich spożyciu nie zostanie zachowana właściwa miara. Najsilniejsze trucizny stosowane w małych dawkach wywołują działanie dodatnie. Rzeczy najzdrowsze, spożywane nadmiernie lub w niewłaściwym zestawieniu pokarmów, mogą się stać powodem poważnych zaburzeń w organizmie.
O wszystkiem stanowi właściwa miara, która powinna stanowić podwalinę w normowaniu życia ludzkiego. Każde zaniedbanie w rozwoju jakiegokolwiek organu prowadzi konsekwentnie do zmniejszenia jego energii potencjalnej aż do zupełnego zaniku, a każde nadużycie wywołuje przepracowanie organów uzewnętrzniające się w ich stanach chorobowych. Okultyzm twierdzi, że przyczyna wszelkich zboczeń fizycznych tkwi w chorobie duszy. Zasadniczo zgadzamy się z tym twierdzeniem, rozumiejąc, że ciało fizyczne kształtujące się na modłę ciała astralnego może być od niego w zupełnej zależności. Oddziaływanie ogólne pewnych stanów psychicznych na zdrowie jest nam znane z obserwacji życiowej. Nie wiemy jednak, w jaki sposób się ono odbywa, ani możemy tablicy chorób przeciwstawić tablicy zboczeń w ciele astralnym i dziedzinach duszy. Jeśli dziś, przy olbrzymim rozwoju chemii i medycyny, nie jesteśmy jeszcze w możności dokładnie wyjaśnić wielu procesów fizjologicznych ciała fizycznego, nie możemy określić funkcji różnych narządów, to co dziwnego, że zamkniętą jest dla nas księga odbywających się w jaźni ludzkiej najsubtelniejszych i nieuchwytnych procesów psychologicznych. To, co nas jednak doszło z tej dziedziny, ma wagę pierwszorzędną, jest prawdą stwierdzoną bezapelacyjnie przez życie. Wiemy, że niecierpliwość, gniew, strach wywołują zaburzenia w działalności systemu nerwowego. Uczucia zawiści, zazdrości, niechęci powodują zmiany w składzie krwi, następstwem czego są cierpienia wątroby, śledziony i serca. Spokój i równowaga wzmacniają zdrowie, uczucia sympatii, współczucia rozjaśniają nam horyzonty duszy, radości i miłości, owe najpotężniejsze dźwignie w ustroju świata. Mogą nastroić życie na jeden nieprzerwany, harmonijny akord szczęścia i wewnętrznego zadowolenia. Życie, ten najwspanialszy dar Boży, zamieniamy przez nieświadomość w piekło udręczeń, zamiast pławić się radośnie w jego tęczowym blasku uciech i rozkoszy. Bóg rozsiał na światy swe cuda i miraże hojną dłonią. Ludzkość oślepła w pogoni za złudą, krwawi się w znojnym wysiłku, gubiąc i zaprzepaszczając na jej drodze zadatki prawdy i poznania. Stąd coraz większy ból i zwątpienie szarpią duszę ludzką, spychając ją w odmęty rozpaczy i coraz więcej cierpień fizycznych nęka spalone ciało.
Pierwszym krokiem na drodze do uzdrowienia chorego organizmu jest zwrócenia strumienia myśli od świata zewnętrznego do świata wewnętrznych zagadnień. Chcemy zbierać plony, nie rzuciwszy ziarna w skibę ducha, i siejbę naszą roznoszą wichry. Nie izolując się od świata, poświęćmy codziennie chwilę czasu na zejście do świątyni prawdy. Rozmyślania na ten temat największych zagadnień bytu skierują naszą myśl ku szczytom i wniosą w życie pierwiastek równowagi i pokoju. Zestawienie codziennych trosk i mizernych pragnień z ogromem zamierzeń i celów świata wywrze zbawienny wpływ na naszą duszę. Pamiętajmy, że ulegając uczuciom gniewu, zazdrości i tym podobnym uczuciom, kładziemy sami podwaliny pod gmach przyszłych zboczeń fizycznych. Na występujące w naszym ciele dolegliwości składają się lata występków w stosunku do przeżywanych uczuć. To źródło trujące trzeba przede wszystkim zniszczyć w sobie, jeżeli pragniemy wejść na drogę uzdrowienia się. Jeśli nie zdobędziemy się na opanowanie uczuć i przewartościowanie ich, wszelkie wysiłki w kierunku poprawy zdrowia dadzą rezultat połowiczny i chwilowy. Muszę też zaznaczyć doniosłość przestrzegania fizycznych, zdrowotnych warunków, którymi są, po pierwsze, zachowanie czystości ciała, po drugie, właściwe odżywianie się, po trzecie, praca fizyczna i umysłowa. Człowiek oddycha nie tylko płucami, lecz i wszystkimi porami ciała. Jeśli odetniemy dopływ powietrza do płuc, nastąpi zaduszenie się po upływie kilkunastu minut. Jeśli zamkniemy pory ciała, wywołamy konwulsję i spowodujemy śmierć po kilku godzinach. Należy przeto utrzymywać ciągłą czystość ciała i rozwartość porów przez kąpiele, obmywania i łaźnie. Wskazanymi są codzienne kąpiele powietrzne, bądź na otwartym powietrzu, bądź w przewietrzonym pokoju. Również zalecane być mogą kąpiele słoneczne, lecz krótkie, nie osłabiające organizmu. Racjonalne odżywianie organizmu polega na spożywaniu pokarmów zawierających składniki niezbędne dla odświeżenia krwi i budowy komórek.
Nie wolno nam na chwilę zapomnieć o wielkiej prawdzie, że człowiek czerpie pożywienie nie z tego, co zje, tylko z tego, co jego organa przetrawią. Ograniczyć należy spożywanie mięsa, natomiast nie pogardzać surowiznami, w których tkwią w naturalnym chemicznym połączeniu słoneczne odżywcze energie. Wybierać pokarmy proste, nie obciążać żołądka ilościowo, szczególnie na noc. Żuć dokładnie i przystępować do procesu jedzenia w zupełnym pokoju ducha. Codzienne wstrzymywanie się od jedzenia raz na kilka tygodni znakomicie odświeża organizm. Obserwując życie zwierząt na łonie przyrody, widzimy, że one w okresie zimowym przechodzą mniejsze lub większe głodówki, w zależności od natężenia mrozu i ilości śnieżnych opadów. Jest to niejako zrównoważeniem okresów obfitych w żywność, kiedy zwierzęta najadają się dosyta. Człowiek wytworzył przez cywilizację inne warunki życia. W dobrych warunkach materialnych nie zna on przymusowych postów, winien więc tem bardziej dbać o umiarkowanie w jedzeniu i piciu. Człowiek pracujący umysłowo niech poświęci przynajmniej pół godziny dziennie jakiemuś sportowi na świeżym powietrzu. Praca fizyczna bowiem warunkuje prawidłowy obieg krwi i dobrą przemianę materii. Ludziom oddanym pracy fizycznej zaleca się lekką pracę umysłową w formie lektury, słuchania odczytów, uczęszczania na kursy wieczorowe i tym podobne. Podaję te zasadnicze warunki pielęgnowania zdrowia w ogólnych zarysach. Szczegóły łatwo znaleźć w licznych podręcznikach gimnastyki, higieny. Nadmienię tylko jeszcze, że kardynalnym warunkiem zdrowia jest umiarkowanie stosowane tak w życiu fizycznym, jak w pracy umysłowej. Ono może tylko wytworzyć piękny typ człowieka wszechstronnie rozwiniętego. Chcę wspomnieć o pewnych, dostępnych dla wszystkich sposobach samoleczenia się. Przechodząc do sprawy, należy zaznaczyć, że przy dzisiejszym stanie rozwoju tej dziedziny wiedzy i własności duchowych człowieka nie możemy opanować wszystkich stanów chorobowych i odrzucać pomocy lekarskiej. W wielu jednak wypadkach możemy cierpienie usunąć, a jeszcze częściej złagodzić jego napięcie.
Wielkim źródłem leczniczym są nasze własne fluidy magnetyczne. Każdy ludzki organizm jest nimi w pewnym stopniu nasycony. Można ilość magnetyzmu w organizmie dopełniać przez przyjmowanie go z powietrza za pomocą oddechów lub przez naładowywanie się wprost ze słonecznych promieni. Wyładowywanie magnetyzmu z siebie w celach leczniczych zwiększa jego napięcie i potęguje siłę oddziaływania kojącego. Magnetyzm jest szczególnie pomocny przy leczeniu zaburzeń systemu nerwowego. Mnie osobiście udało się niejednokrotnie w ciągu minuty usuwać u kogoś bolesne newralgie twarzy, raz nawet uleczyć w kilkanaście posiedzeń chroniczną, trwającą od dłuższego czasu newralgię całej głowy. Bardzo przykre zapalenie nerwów, które mi pozostało po spuściźnie po przebytym dawno częściowym zakażeniu krwi, występujące co pewien czas w formie ostrego, szarpanego bólu na powierzchni skóry, usuwam obecnie samomagnetyzowaniem się w ciągu mniej więcej pół godziny. Przedtem na usunięcie tego bólu wewnętrznymi środkami zużywałem do dwóch dni czasu. W ogóle stosować można magnetyczne leczenie przy wszelkich cierpieniach. Poza ogólnymi zasadami powyższego leczenia, polegającymi na właściwym stosowaniu fluidów dodatnich i ujemnych, sama technika leczenia jest różnie zalecana przez licznych autorów dzieł o leczeniu magnetycznym. Nie można zatem absolutnie polegać na jakiejś jednej metodzie, a stosować techniczne podejście indywidualnie. Poza magnetyzowaniem miejsca chorego za pomocą pasów, stosować można okłady lub kompresy z magnetyzowanej wody, flaneli, waty, pić namagnetyzowaną wodę. Drugim czynnikiem samoleczenia jest nasza silna wola. Należy zawsze zdecydowanie chcieć, aby cierpienie ustąpiło, nie dopuszczając wątpliwości w skuteczność tego wysiłku woli. Trzeba skupić swą jaźń w jeden potężny rozkaz pod adresem ogniska cierpienia. W każdym żywym organizmie w chwili wytworzenia się w niem miejsca zapalnego spieszą pomocne siły od innych organów, wszczynając momentalnie pracę restauracyjną. Nasza silna wola dodaje bodźca tym czynnikom i potęguje ich życiotwórczą aktywność. Rezultat powyższych zabiegów stoi w ścisłym związku z potencją rozwiniętej woli człowieka.
Dobrą metodą samoleczenia się, a właściwie odświeżania i odmładzania całego organizmu jest metoda koncentrowania się na pojedynczych częściach ciała. System Patanjali, ćwiczenie Dharana. W tym celu należy ułożyć się wygodnie w odosobnionym miejscu w warunkach możliwej ciszy i pogrążyć się w stan zupełnego spokoju, niemąconego jakimikolwiek bądź myślami. Jednym słowem, osiągnąć stan nicości, nieistnienia, zlania się całkowitego z przyrodą. Po kilku lub kilkunastu minutach takiego wypoczynku skupia się całą swą uwagę na pewnej części ciała, nie widząc i nie czując jednocześnie pozostałych części, jak gdyby one w ogóle nie istniały. Wybrany chwilowo organ traktuje się jako całkowite swe ja, skupione w nim wyłącznie jako jedyne siedlisko naszej duszy. Przy umiejętnym opanowaniu powyższego ćwiczenia wyczuwa się w obserwowanym organie jakby wzmożone życie objawiające się w przyspieszonym i silniejszym tętnie. W mięśniach, kończynach manifestują się jakieś niewyczuwalne normalnie drgnienia, jakby od lekkiego prądu elektrycznego. Pulsowanie zaznacza się wyraźnie w każdym punkcie organu. Ćwiczenie to przenosi się następnie na inne organa, aż się nimi przejdzie przez całe ciało. Należy zaczynać od ręki jednej, drugiej, głowy, przechodząc na klatkę piersiową, jamę brzuszną i nogi. Początkowo obejmować całe organa, a po pewnym wytrenowaniu się oddzielnie ich części, jak gardło, nos, oczy, serce, nerki, pojedyncze palce i tak dalej. Powyższym skupieniem się na oddzielnych organach ciała wywołujemy w nich wzmożone czynności obiegu krwi i szybszą przemianę materii. Ćwiczenie powyższe uzupełnia się w dalszym rozwoju przez zasilanie chorego organu wzmożonym dopływem prany. Czyni się to w następujący sposób. Leżąc w spokojnym skupieniu, wdycha się nosem powietrze wolno i głęboko, jednak bez wysiłku. Zatrzymując pełny wdech przez dwie lub trzy sekundy w płucach z myślą o gromadzeniu się zapasu prany. Wydychając, nakazuje się pranie dojść do chorego organu i przeniknąć go całkowicie. Jest to działanie nie tylko sugestywne, prana bowiem podlega energii fal myślowych i daje się nimi dowolnie kierować.
Dochodząc do chorego organu w ilościach większych, podnosi jego osłabioną działalność i przyspiesza proces normalnego funkcjonowania. Przy stosowaniu powyższego zabiegu chory czuje zupełnie zdecydowanie jakiś ruch w okolicy chorego miejsca, jakby delikatne poruszanie się czegoś lub jakby dopływu fali ciepłego powietrza. Zabieg powyższy może być stosowany po kilka razy dziennie. Przy jednym zabiegu wystarcza pięć wdechów i wydechów. Nie należy się zniechęcać, jeżeli poprawa zdrowia nie przejawia się szybko. Zabieg bowiem powyższy działa pewnie, lecz powoli. W krótkim zarysie podałem tych kilka sposobów samoleczenia się, uważając je za wypróbowane i nieszkodliwe nawet przy niezupełnie dokładnym ich opanowaniu. Skuteczność ich działania leczniczego uzależnioną jest od umiejętności skupienia się i od stopnia opanowania swego ja w wyrazie zdecydowanej miary i woli. W ogóle zdrowie ludzkie, za wyjątkiem karmicznych, jest w zupełności zależne od życia zgodnego z moralnymi i fizycznymi prawami przyrody. Nasze cierpienia dzisiejsze są skutkiem naszej nieświadomości w tej dziedzinie. Niechże one będą zarazem przestrogą na przyszłość, by żyć w umiarkowaniu i miłości. Dziękuję za poświęcony czas w odsłuchaniu tego jakże potrzebnego, praktycznego i pięknego w swojej wymowie artykułu. Do usłyszenia.